Za tydzień już oddajemy do użytku wielką halę sportową z, z siedzeniami dla dwustu osób, także zapraszam sołtysów na rozgrywki z naszymi dzieciakami, na organizację wydarzeń w naszym, w naszym obiekcie sportowym. Tutaj też jest Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda, siedziba i tutaj się remontuje hala, sala widowiskowa, na której, na której deskach, że tak powiem, będą występowały dzieciaki, bo w szeregach naszego Centrum Kultury jest Teatr Muzyczny Gminy Nowa Ruda, który, nie wiem, mieliście Państwo może okazję obejrzeć, co roku przedstawia wspaniały spektakl, na który zapraszam już dzisiaj. No i dziękuję bardzo wszystkim Państwu, że jesteście dzisiaj z nami. To dla nas też wielki zaszczyt, że przyjechaliście do nas. Dziękuję Panu Marszałkowi za to, że uświetnił nas, nasze wydarzenie też swoją osobą.
Forum, które ja pamiętam już od kilku lat. Pamiętam, że na pierwsze zapraszał mnie Borys Zatoka. Wtedy jakoś tak się złożyło, że z różnych przyczyn nie mogłem być. Na drugi w ubiegłym roku w Starym Wielisławie byłem, no i dzisiaj jestem też z Państwem. Wasza rola w, na obszarach wiejskich, we wspólnocie lokalnej jest gigantyczna i nie do przecenienia. Wiem to jako samorządowiec, rady sołeckie, sołtysi i sprawnie działające jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. To jest to, co w wielu miejscach na obszarach wiejskich zostało zorganizowane i to, co w sytuacji kryzysowej jest, można powiedzieć, że najważniejsze.
To, co przerabialiśmy w ostatnich latach, te kryzysy nieustanne na, no, w sumie w całym kraju, ale nas doświadczają jeszcze te regionalne wynikające z warunków atmosferycznych. No to jest też gigantyczna odpowiedzialność na samorządy lokalne, na wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, ale narzędzie takie, które mają właśnie samorządowcy, no to jesteście wy państwo i w dużej mierze na pierwszym froncie walki z tymi kryzysami jesteście wy. To chyba odzwierciedla się dzisiaj w panelach, bo tak jak przejrzałem, to widziałem, że duża część ich skoncentrowana na komunikacji w sytuacjach kryzysowych, ale też tej aktywności w tym zarządzaniu kryzysowym, które miało miejsce. Przykre, że właśnie to biedne południe Dolnego Śląska, to z którego pochodzimy, większość Państwa pewnie z niego jest, to jest tak często doświadczane nie tylko tymi kryzysami centralnymi, ale też tymi związanymi z warunkami atmosferycznymi. Trzeba na pewno wyciągnąć z tego wnioski, trzeba się szybko odbudować po tej powodzi, trzeba na pewno usprawnić ten nasz system, ale do tego potrzebni są ludzie, właśnie tacy jak wy, zaangażowani z poziomu Urzędu Marszałkowskiego, że obszary wiejskie są naprawdę bliskie mojemu sercu. I tu już tak na koniec, nie ma nic, waż-, nic ważniejszego jak na obszarach wiejskich właśnie takie ostatnie, które zostały formacje społeczne, które te wsie nasze Doświadczane w różny sposób, trzymają. Też informacja z, z wczoraj, w sumie podpisaliśmy umowy prawie na trzy miliony złotych ze wsparciem dla jednostek ochotniczych straży pożarnych na, na zakupy samochodów.
Media społecznościowe, czyli na przykład Facebook, ma wszystko. Nie ma tylko jednego, nie ma dziennikarzy. Więc jeżeli chcecie Państwo korzystać z mediów społecznościowych, to jest super, to jest potrzebne narzędzie, ale nie zadzwonicie do Facebooka, żeby przyjechał na taką imprezę jak dzisiaj, prawda? Ja tu nie widzę, chyba że jest jakiś przedstawiciel mediów, które się nazywają Facebook. Nie ma takiego przedstawiciela. Przyjeżdżają tylko przedstawiciele mediów tradycyjnych, portali, jeżeli chodzi o portale, jeżeli chodzi o telewizje lokalne, jeżeli chodzi o gazety lokalne. Oni przyjadą. Dziennikarze Facebooka, dziennikarze Facebooka nie przyjadą, bo ich po prostu nie ma. To tak na marginesie. Taka koordynacja działań polega na tym, żeby docierać oprócz tych mediów społecznościowych, docierać mediami tradycyjnymi, bo to my zweryfikujemy informacje. To, co działo się czternastego, piętnastego, zresztą później też, to był kompletny informacyjny Armagedon. Sami Państwo to wiecie, dostawaliśmy co chwilę różnej, wy dostawaliście, telewizja podawała, media tradycyjne, na Facebooku to już w ogóle teorie spiskowe. Bardzo ważne jest, żeby docierać do mediów tradycyjnych, bo dziennikarze są od tego, żeby weryfikować te informacje i podawać prawdziwe informacje, a nie to, co tam gdzieś usłyszeliśmy albo udostępniliśmy, nie wiem, z mediów społecznościowych. To tak nie działa. Po to są dziennikarze. To chciałem Państwu powiedzieć. Doba istnieje od dwudziestu czterech lat. Prowadzimy także od dwóch lat Radio Doba kropka p l, to są podcasty, do których dzisiaj zaprosiłem panią wójt i, i pana marszałka, żebyśmy taką rozmowę przeprowadzili. To jest takie nowoczesne medium, które można słuchać nie na żywo, tylko odtworzyć sobie z internetu. To jest jakby jedna informacja, a naszym najnowszym dzieckiem jest Doba Regionalnie, gdzie, gdzie chcemy prezentować produkty regionalne, koła gospodyń wiejskich. A to jest potrzebne do tego, żeby w ciężkich czasach, kiedy powódź powoduje, że ludzie nie chcą przyjeżdżać na nasze tereny, ponieważ myślą, że tutaj w ogóle nie można dojechać. Tutaj panowie z Wojsk Obrony Terytorialnej na pewno też to wiedzą, że dostają informację, czy tam w ogóle, nie wiem, do Stronia Śląskiego w ogóle można wjechać, czy, czy w Lądku w ogóle jest jakiś sklep otwarty, czy jest prąd, bo sami takie pytania dostajemy.
Doba Regionalnie, produkt, który ma stworzyć nasze takie społeczeństwo lokalne, tak? Raz, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje za miedzą, żebyśmy wiedzieli, że obok we wsi można kupić, e, nie wiem, sery kozie, tam gdzieś są jakieś inne produkty, tutaj są jacyś rękodzielnicy. Dlatego wpadliśmy na taki pomysł, żeby właśnie stworzyć e, ten nasz e, produkt. Dlaczego to robimy? Chcemy pomóc lokalnym wytwórcom w rozwijaniu się i <clears throat> promowaniu ich działań. Wierzymy, że każdy projekt zasługuje na szeroką widoczność i uznanie, tak? My nie jesteśmy w stanie nawet z mediów społecznościowych wyczytać informacje, pytać się, ale również też ma e, część stricte handlową, gdzie są przedstawiane wszelkiego rodzaju produkty czy usługi.